Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Moi kochani, dzisiaj będzie czytanie z kart Tarota na 21 stycznia, moi drodzy, na czwartek. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj będę czytała z kart Tarota Arcanum Tarot. Zapraszam serdecznie. Koziorożce. Koziorożce mają króla monet, kochani. Będzie to dzień, może to być dzień pod znakiem takim dbanie o finanse, moi drodzy. To dla niektórych osób może być tego typu sytuacja, że w pracy po prostu będzie jakaś rozmowa na tematy finansowe. Ale też może być równie dobrze taka sytuacja w rodzinie, bo to może być mężczyzna, mąż, który po prostu przedstawi jakąś wizję co do zdobycia, zorganizowania finansów dla rodziny. Jest to mężczyzna w tym królu bardzo stabilny, taki uziemiony, moi drodzy, i umiejący zadbać o swoją rodzinę. A jeśli chodzi byłoby o pracę, to po prostu też potrafi zadbać o finanse firmy, moi kochani. Jest to również mężczyzna, który dość często oddaje się pracy, a mało po prostu rozmawia o uczuciach. Wodniki. Wodniki mają rycerza mieczy. Moi drodzy, jest to karta mówiąca o tym, że jutro, czyli 21 stycznia, może u Was zrodzić się jakiś pomysł i chęć do rozpoczęcia jakiegoś działania. Miecze to są myśli, moi drodzy, to jest intelekt, kochani, więc to może być taki dzień, że właśnie zrodzi się w głowie u Was jakiś dobry pomysł. Może to być z różnej dziedziny, moi kochani, życia. Czy to będzie chodziło o jakieś finanse, moi drodzy, czy też o sprawy rodzinne, kochani. Ale trzeba zawsze pamiętać, że ten rycerz To jest taka jeszcze nie do końca dojrzała energia i troszeczkę jest ta jakby porywczy. Więc karty zalecają, że zanim podejmiecie jakąś decyzję w jakiejkolwiek sprawie, kochani, to może należy dobrze się zastanowić, zanim cokolwiek się zrobi, kochani. Ryby. Ryby mają pazia monet. Moi kochani, to też jest karta, która mówi w zasadzie o finansach, ale nie tylko. Ona mówi jakby o nowych sprawach. Czyli coś może tego dnia, moi drodzy, u Was się takiego wydarzyć, że jakby skierujecie się w nowym kierunku, moi kochani. Czy to może być związane na przykład też ze sferą finansową, ze sferą rodzinną, ale również może być tego typu sytuacja, że możecie mieć spotkanie z młodym człowiekiem, bo pazie to są młodzi ludzie, kochani, który może mieć dla Was jakąś propozycję związaną z finansami na przykład, kochani, ale to też może być jakieś dorosłe, dojrzałe wasze dziecko, które może Wam przynieść jakąś dobrą nowinę związaną, no, z finansami, bo to jednak jest paź monet, tak? Drogie baranki, wy macie na ten dzień, kochani, 6 buław. A 6 buław mówi o radości, o zwycięstwie. I to, kochani, może mówić o tym, że tego dnia będziecie mieć bardzo radosny dzień. Tak, bo to jest radosna energia. Moi drodzy, mało tego, tu może być jakieś uwieńczenie sukcesu, kochani. Jedyna taka przestroga od tej karty to jest tego typu, że cokolwiek byście nie zrobili w życiu takiego dla siebie dobrego, co wam przyniesie radość, to, kochani, dalej o daną, czy to osobę, czy to sprawę, trzeba po prostu dbać, kochani, żeby ten sukces jak najdłużej trwał i przynosił jak najwięcej radości. Teraz mamy byki. Moje drogie byki, wy macie dwa kielichy. Jest to cudowna energia. Jest to energia mówiąca o uczuciach, czyli ten jutrzejszy dzień, czyli 21, może być u was taki uczuciowy, kochani. Tu możecie mieć na przykład spotkanie z jakąś osobą. Może to być, moi drodzy, z jakimś przyjacielem, przyjaciółką, takie dobre dogadanie się, porozumienie. Ale również, kochani, to może być taki dzień dla małżeństw, czy dla par już takich z większym stażem, taki dzień spędzony we dwoje, kochani, w takiej dobrej atmosferze i takim całkowitym porozumieniu się. Jeśli chodzi o bliźnięta, kochani, tu macie królową monet. Moje drogie, jutro możecie na przykład być zadowolone z finansów domowych, zająć się nimi, kochani. Tu również, bo to jest taka energia właśnie, kochani, tu możecie poczuć taką stabilność materialną, moi drodzy, ale również też jakaś część z Was może tak jutro, kochani, 21, po prostu tak bardzo, tak bardziej niż powiedzmy w minionych dniach dbać o swoje domostwo, o swoje ognisko domowe. Jeśli chodzi o raki, to moi drodzy, macie 3 buławy. Taka karta na 21 stycznia. Cóż ta karta mówi, moi drodzy? Tu widać w tej karcie już, że już jakieś działanie zostało poczynione, moi kochani, i będziecie tak jakby wypatrywać jakiegoś efektu. Powiedzmy, że to nie jest jeszcze jakaś wielka sprawa, jakiś wielki sukces, ale już można po prostu pomyśleć o jakichś możliwościach rozwinięcia się jakiejś sprawy, którą zapoczątkowaliście, kochani. Albo też może być tego typu sytuacja, że niektórzy z Was po prostu będą wypatrywać osobę jakiejś, która ma do nich po prostu przybyć, przyjechać. Też może być taka sytuacja. Jeśli chodzi o lwy, moje kochane lwy, wy macie słoneczko. Słońce jest to jedna z najpiękniejszych energii w tarocie. Ona właściwie wszystko przebija. Smutek zamienia w radość, jakąś niemożliwą sprawę do załatwienia Możecie być w takiej energii słońca, że ona stanie się możliwa do załatwienia. Również tutaj takie sprawy, czy to związkowe, czy rodzinne, bardzo pozytywnie jutro mogą przebiegać, kochani. Słońce jest takie rozgrzewające, więc czeka Was 21 taki dzień, który może Wam przynieść taki wewnętrzny spokój i sporo radości. Jeśli chodzi o panny, moje drogie panny, panny mają pazia buław, kochani. Więc co paź buław może Wam zaoferować w ten dzień? Moi drodzy, początek jakiegoś działania, początek jakiejś sprawy, którą jesteście zainteresowani, moi drodzy. I albo pobudzić w Was taką chęć po prostu do działania, do zrobienia czegoś takiego konstruktywnego, kochani, dla siebie i dla swojego najbliższego otoczenia, moi drodzy. A być może też w pracy będziecie mieć taką energię młodego, młodą taką energię, bo to jest młoda energia, bo paź właśnie o tym mówi. Chęć do działania, taki początek. Wagi. Wagi mają maga. Moi drodzy, wy jutro 21 możecie mieć taką energię, że będziecie czuć, że wszystko jest możliwe, kochani. Może być tak, że tak jakby dostrzeżecie w sobie, że wy macie sporo możliwości i zechcecie po prostu te możliwości wykorzystać. Kochani, to może być taka spora kreacja w pracy. Możecie na przykład jakiś rzucić nowy pomysł. Moi drodzy, tutaj też uczucia mają szansę, tak jakby, jeżeli są na przykład takie jakby troszeczkę, kochani, jakby to powiedzieć, jeżeli uczucia w Was są jakieś niepewne, czy jakieś niestabilne, kochani, tego dnia, jutro 21 możecie poczuć się właśnie tacy zadowoleni emocjonalnie, moi drodzy. Tutaj finanse też będziecie mieć Jak najbardziej, moi drodzy, wystarczające. No i chęci do działania dalszego, czy w ogóle w jakiejśkolwiek sprawie, która tego dnia będzie Wam dana do zrobienia, też Wam nie zabraknie. Bo mag mówi, masz dużo możliwości, tylko je wykorzystaj. Skorpiony. Skorpiony mają dwa miecze. Dwa miecze to jest karta, która mówi o wyborach, ale tutaj jest akurat, ona mówi o takich właściwie trudnych wyborach, które wymagają głębokiego zastanowienia się. I tu jest w tej karcie też zawarta jakby lęk, obawa przed tym, czy podejmiecie dobry wybór. Więc karta radzi. No, jest to pewnego rodzaju dylemat, ale karta radzi, zastanów się dobrze. Księżyc mówi, wykorzystaj swoją intuicję i decyzja prawdopodobnie i tak musi być podjęta. Jest, być może nie będzie łatwa, ale zawsze jest lepiej podjąć decyzję, niż w ogóle jej nie podejmować. Jeśli chodzi o strzelce, kochani, to wy macie dziesiątkę buław. Jest to karta, która mówi o pewnego rodzaju takim przeciążeniu, zmęczeniu, kochani. Tutaj taki mężczyzna dźwiga te buławy, moi drodzy, ale to jest tak jakby dziesiątka, zakończenie cyklu, tak? Czyli tak jakby te zmęczenie jakąś sytuacją, czy jakąś pracą, to już tak jakby był ostatni dzień, ten 21. Tak karty sugerują. Ale również karty sugerują w ten sposób, że jeżeli masz coś do zrobienia, mój drogi strzelcu, to jeżeli masz taką możliwość, to możesz poproś kogoś z otoczenia. Być może ta osoba ci pomoże i będzie ci zdecydowanie łatwiej. Moi drodzy, to była karta na 21 stycznia. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.